Okej, cześć wszystkim, tutaj Julian Crypto, jest poniedziałek 29 sierpnia. Będziemy dzisiaj analizować Bitcoina, ponieważ Bitcoin spadł znowu poniżej 20 tysięcy dolarów i w roku 2018-2019 była podobna sytuacja, gdzie wielu analityków twierdziło, że tutaj spadki jeszcze niższe są bardzo, bardzo prawdopodobne. Ja nie twierdzę, czy one są prawdopodobne, czy one nie są prawdopodobne, natomiast właśnie dzisiaj będziemy analizować te tweety z roku 2018-2019, żeby pokazać Wam, jaka była narracja właśnie w tamtym okresie i w związku z tym, co możemy wyciągnąć na chwilę obecną w stosunku do tego, co kiedyś uważano. Pamiętajcie, oczywiście to nie są porady inwestycyjne, te filmy nagrywam dla Was po to, żebyście mieli szerszy pogląd na to, co może się wydarzyć na rynku. Na samym początku zwróćcie uwagę na indeks dolara. Indeks dolara jest stosunkowo wysoko w stosunku do ceny bitcoina, gdzie zwróćcie uwagę, nisko indeks dolara jest właśnie w tych momentach, gdy bitcoin był stosunkowo wysoko. To były momenty w roku 2017, na hossie 2014 na szczycie i 2021. Natomiast w momentach, gdy bitcoin był już stosunkowo nisko, zwróćcie uwagę, ten indeks dolara nabiera na wartości wcześniej i na chwilę obecną znowu wydaje się, że indeks dolara jest już bardzo, bardzo wysoko. Kolejny wskaźnik jeszcze zanim te analizy, dojdziemy do tych analiz twitterowych, zwróćcie uwagę również na US Inflation Rate, to jest wykres miesięczny w skali logarytmicznej przedstawiony właśnie ten wskaźnik US Inflation Rate i zwróćcie uwagę, te momenty zaznaczyłem Wam na żółto, gdy ten wskaźnik na tych najwyższych poziomach się znajdował, aż spadał do tych najniższych poziomów, jak tutaj widać na tym wykresie. I to były takie ciekawe okresy, gdy ten bitcoin był bardzo, bardzo wysoko, a później dochodził do tych swoich minimów. I zwróćcie uwagę, podobnie rok 2017, wskaźnik US Inflation Rate bardzo, bardzo wysoko, nagle spada do tych minimów. Bitcoin jest wtedy na najniższych poziomach albo spada już na te najniższe poziomy, ale to już jest finał i potem już tylko Bitcoin zaczyna rosnąć. I podobna sytuacja by się wydawało, mamy na chwilę obecną z roku 2021, gdzie ten wskaźnik US Inflation Rate na najwyższych poziomach na chwilę obecną już wydaje się być na bardzo niskich poziomach, ale jeszcze tutaj ta przestrzeń dla tego wskaźnika wydaje się, że jest. Przechodzimy teraz do Nupla, ale Nupla Wam omawiałem wielokrotnie, w związku z tym od razu przechodzę do wskaźników tych, które analitycy na Twitterze pokazywali w roku 2018-2019. Zwróćcie uwagę, jak w ogóle wtedy Bitcoin wyglądał. Bitcoin spadł z poziomu 20 tysięcy dolarów w ciągu kilku miesięcy do poziomu najpierw 6 tysięcy dolarów, a później bardzo duże załamanie rynkowe, spadek o 50% do poziomu 3 tysięcy i pół tysiąca dolarów, a w takim minimum Bitcoin osiągnął poziom 3100 dolarów, 3100 dolarów i już potem niżej nie zszedł poniżej tego poziomu. Było odreagowanie Bitcoina, potem jeszcze jakiś spadek minimalnie do poziomu 3900, ale potem już tylko Potem już tylko zwróćcie uwagę, góra, góra, góra i to, co mamy na chwilę obecną. W związku z tym pytanie jest, jak wtedy właśnie analitycy patrzyli w roku 2019, pod koniec 2018 na ten spadek bitcoina, co się będzie działo z ceną bitcoina właśnie później. Więc zwróćcie uwagę, co oni komentowali. Na samym początku na Bloombergu nagłówek: Bitcoin może spaść do poziomu 1500 dolarów. Takie były sugestie na samym Bloombergu. Kolejna analiza sugerowała, że Bitcoin w roku 2020 będzie kosztował jedno Lamborghini. Kolejna analiza natomiast sugerowała, że dobry okres, dobry poziom na zakupy to będzie 1200 dolarów za bitcoina i tutaj właśnie ten wykres to bardzo dobrze sugerował. Kolejna analiza natomiast sugerowała, że w roku 2022, czyli na chwilę obecną, bitcoin powinien kosztować 10 razy tyle, ile kosztował praktycznie w szczycie, ponieważ ponad 400 tysięcy dolarów. Więc zwróćcie uwagę, bitcoin doszedł do 69 tysięcy dolarów, oni sugerowali, że powinien kosztować już 400 tysięcy ponad. Kolejna analiza natomiast sugerowała zakup dobry bitcoina poniżej 3000 dolarów. Przypomnę, nigdy poniżej 3000 dolarów później nie zeszliśmy. 3100 to było minimum. Kolejna analiza buy the dip na poziomie 2000, 2500 dolarów i porównywali to z rokiem 2014-2015 z wykresem, który wydawał się być bardzo, bardzo oczywiście podobny. No i na tej poziomie tego podobieństwa właśnie tutaj sugerowali poniżej 3000 dolarów te zakupy. Kolejna analiza również poniżej 3000 dolarów, ale nawet do 1200 dolarów tutaj double bottom sugerowali. Kolejna analiza sugerowała dojście do poziomu 1300 dolarów, 1100 albo nawet 800 dolarów na podstawie poprzednich szczytów z roku 2014. Kolejny sugestia Bitcoin price 1026 dolarów. Kolejna sugestia Buy Zone. Sugerował tutaj właśnie Buy Zone na poziomie 1000 do 3000 dolarów. <laughs> Napisał, że jeżeli zejdzie poniżej 800 dolarów, to I will eat my dick, nie będę tego tłumaczył na polski, natomiast poniżej 3000 dolarów to była jego strefa zakupowa na tamten moment tego tradera. Zwróćcie uwagę, top 11 famous people Bitcoin prediction, wtedy Tyler Winklevoss, czyli twórca Gemini, sugestia Bitcoin 2018-19 320 tysięcy dolarów. John McAfee, sugestia na rok 2020, milion dolarów za Bitcoina. Thomas Lee, rok 2022, 125 tysięcy dolarów za Bitcoina. Zobaczcie, jak to się wszystko rozjechało. Kolejni analitycy, którzy sugerowali dojście poziomu Bitcoina do 1126 dolarów, w związku z poprzednim szczytem hossy, również do tego poziomu nigdy nie doszliśmy.
I nigdy nie dobiliśmy. I tutaj zwróćcie uwagę, ta analiza sugerująca właśnie taki spadek, czyli najpierw jeden spadek, potem odbicie i potem kolejny spadek właśnie do poziomu 2400, gdzie tutaj <laughs> napisał high volume nodes, ale do tego poziomu nigdy nie dobiliśmy. Kolejna analiza sugerująca poniżej 3000 dolarów, Bitcoin Analysis, kolejna poniżej 3000 dolarów z roku właśnie 2018-19, kolejne strefy zakupowe poniżej 3000 dolarów znowu i nawet poniżej 2000 dolarów. No i zwróćcie uwagę, znowu porównanie rok 2014-15, strefa zakupowa buy here i rok 2018-19, znowu sugestia gdzieś na poziom 1000-1500 dolarów. I zwróćcie uwagę teraz dwie takie analizy, które dla Was znalazłem, które były w miarę przejrzyste i w miarę skuteczne. Pierwsza, która sugerowała odbicie od tego poziomu 3,5 tysiąca dolarów i już potem tylko wzrosty. Oczywiście tylko wzrosty nie nastąpiły z tego względu, że zwróćcie uwagę, tutaj były najpierw wzrosty, ale później rzeczywiście jeszcze było to załamanie do poziomu 3900, czyli właśnie było coś takiego i później już były tylko wzrosty, można powiedzieć. Więc ta analiza była prawie, prawie skuteczna. I taka najskuteczniejsza analiza, którą znalazłem, to właśnie była ta, gdzie było napisane It's not a financial advice, my price, BTC price prediction, czyli właśnie odbicie do poziomu mniej więcej 10 tysięcy dolarów, ale później zejście na nowo, czyli taki mocny, mocny spadek i później dalej wzrosty. I to rzeczywiście się ziściło ten scenariusz, czyli odbicie bitcoina gdzieś w okolice 10-11 tysięcy dolarów, bardzo mocny spadek i dalej wzrosty. Więc zwróćcie uwagę, takie były analizy w roku 2018-2019 i one były, jeszcze raz zaznaczę, bardzo ważna sprawa, one były w momencie, gdy Bitcoin zaczął bardzo mocno spadać. Właśnie wziąłem dla Was ten okres, wyselekcjonowałem, czyli ten okres zaraz po tym największym spadku, po to, żeby pokazać Wam, jak sentyment na rynku, jak spadki na rynku są w stanie wpływać na zdanie traderów, bo gdybyśmy wzięli na przykład ten okres już, to ten okres już sugerował bardzo mocne wzrosty na Bitcoinie. Natomiast ten okres, który Wam teraz właśnie pokazuję, czyli ten początek tych największych spadków końcowych na Bitcoinie, końcówka 2018, to tutaj traderzy byli bardzo, bardzo sceptyczni w stosunku do ceny Bitcoina, natomiast tutaj już byli bardzo, bardzo byczy. Także daję Wam to pod rozwagę, po to, żebyście mądrzej spekulowali teraz na Bitcoinie, żebyście byli w stanie podejmować mądre, racjonalne decyzje. Ja nie twierdzę, czy Bitcoin dojdzie do 15 tysięcy, 13, 11 czy do 20 tysięcy dolarów, tak jak jest w zasadzie teraz. Pozostawiam to rynkowi. Obserwuję tylko to, co się dzieje, czyli jeżeli widzę jakąś możliwość zdobycia przewagi na rynku, jeżeli widzę na przykład możliwość zdobycia przewagi poprzez to, że widzę, że ktoś przelewa bardzo dużą liczbę bitcoinów na giełdy, tak jak niedawno były te bitcoiny właśnie przelane tutaj w tym punkcie, no to staram się pod to grać. Natomiast jeżeli takiego zdarzenia nie widzę, takiego zdarzenia nie ma, to raczej staram się te bitcoiny długoterminowo trzymać, ale pozostawiam Pytanie teraz dla Was. Jaka jest Wasza strategia i jaka jest Wasza predykcja Bitcoina na najbliższe miesiące? Wszystkiego dobrego, trzymajcie się i niech hossa będzie z nami. Cześć!